I cześć! Dzisiaj Surging Sparks Elite Trainer Box, czyli <laughs> dodatek, który sprzedał się przed premierą. No, w sklepach go brakło i to we wszystkich praktycznie go brakło. Udało mi się cudem dostać, bo się trochę spóźniłem z zamawianiem, przyznam się, ale udało mi się dostać jeszcze w <laughs> normalnej cenie, bo już gdzieniegdzie widziałem, te ceny szły wysoko. No i prawidłowo, popyt, podaż. Jak cena jest za niska, to produktu brakuje, bo ludzie kupują go za dużo, a jak cena jest odpowiednia, to starczy dla każdego, więc jak najbardziej zrozumiały zabieg wszystkich sklepów. Ekonomia, no. <laughs> Co jest w środku w takim Elite Trainer Boxie? dziewięć boosterów i ta cudowna promka Magnetona. No nie mogę się doczekać, żeby ją zobaczyć na żywo, bo ten kartonik taki malutki, a chcę ją mieć w prawilnym rozmiarze już w swojej rączce. Dobra, rękaw jak to zawsze bywa i książeczka. Pikachu, jak widzicie, jest w tym dodatku tak naprawdę przewodni, więc będzie wszędzie. No i jest to set nie Charizarda, tylko Pikachu. Dawno nie było setu, w środku jak zawsze arty z boosterów. Dawno nie było setu, gdzie, yy, gdzie Pikachu jest tak naprawdę numerem jeden, nie? Karty, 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 ale tutaj goldziki, yy, itemy. Yy, ten Gravity Mountain jest nawet bardzo fajną kartą. Lubię takie górskie akcenty. Yy, spoko. Yy, dobra, gdzie jest ten Pikachu? No, tu jest ten Pikachu. <laughs> Taki niepozorny, a jednak genialna karta. Uuu, yy, są też fajne trenerki. Yy, super, no masa kart. Nie znam wszystkich, yy, więc będę się zaskakiwał otwierając. No. Kilka dodatków już widziałem. Swoją drogą bardzo, o fajne. Yy, swoją drogą bardzo dziwnie się stało w tym roku, że były sklepy, które już nawet yy, boostery luzem sprzedawały przedpremierowo. To bardzo, bardzo dziwne. Yy, takie, że nie tylko yy, te zestawiki można było dorwać. No troszkę wydaje mi się, nie wiem, ten dodatek jakoś się tak nie przypilnował i dużo, dużo yy, sklepów mogło go sprzedawać wcześniej. Swoją drogą nie wiem czemu, a tu się taki zrobił pognieciony. Mam, mam nadzieję, że to... Ała! <laughs> Coś tu mocno ucierpiało. Mam nadzieję, że to nie będą uszkodzone tu karty z tego powodu, bo akurat w tym miejscu były boostery. Ajajaj. Zaraz zobaczymy. Jeżeli będą, to płaknę po prostu. Znaczniki. No mogliby w końcu nowy design zrobić. Kosteczki zgniłe, ale ta żółta jest naprawdę ładna. No naprawdę ładna, ten brokacik w środku. No cegła energii, jak to zawsze bywa.
I tak, znowu taki pakunek zrobili yy, z przekładkami. I jest ten magneton. No promcia jest genialna, bardzo mi się podoba. Więc ten pak tu sobie będzie leżał. Koszulki. O, nie Pikachu, tylko energia kojarząca się z ogonem Pikachu, więc super. Z-, bardzo fajnie, że, że nie poszli, w, że wszędzie jest ten Pikachu. Jak widzicie, świeżo wyciągnięte, przyniesione z zimna, yy, no premierowe, no świeżo przyniesione yy, do domu przeze mnie yy, boksik, nie? No chyba coś z tymi boosterami się stało. Patrzcie, jednak są ała, <laughs> zgniecione. Mam nadzieję, że jednak coś tu ocaliło i widzicie to. Jejku. Jeżeli karty w środku będą eknięte, to ała, będę, będę płakał. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, no. Miejmy nadzieję, że, że <laughs> będzie wszystko dobrze, bo już się martwię, więc szybko sprzątam i już do tych boosterków się dorwę. I co, no? <laughs> Mam nadzieję, że Pikachu będzie, nie? Jak wszyscy po prostu liczą na tego najlepszego Pikachu. I teraz uwaga, chwila grozy, czy karty oberwały, czy tylko tak się zgięły. No, wygląda na to, że chyba karty, jest, karty nie oberwały. Może jedynie ta, trochę tu są zagięcia, ale to jest standardowe. Dobra, kodzik dla Was, smacznego. Yy, dobra, tu się yy, nie przekładało, bo energia zostanie na końcu, nie? <laughs> I w ogóle jakoś tak dużo kart. No, otwierałem yy, w zeszłym tygodniu yy, halloweenowe Trick or Trade, więc yy, jakoś tak trzy karty w boosterku mi się przyzwyczaiły, a tutaj dziwnie mi się trzyma, jak jest pełny zestaw kart. Miraidon, Drayton, no też ciekawa karta, Wuchian, Slakoth już tutaj na pierwszym rewersie, Vulpix na drugim i Togekiss tutaj jest naszą rarką. No i te energie znowu takie fajne, yy, z niejednolitym tłem, więc super, że poszli w ten deseń, bo podoba mi się, jak, jak nie jest to jednak to tło w tych energiach takie jednolite. No tu może troszkę jedynie znowu ten kodzik oberwał, ale dobrze, że tylko kodzik obrywa, a nie, a nie reszta kart. Bo naprawdę jakbym dostał uszkodzonego Pikachu albo jakąś e, ardererkę, to naprawdę no chyba, chyba, no zwłaszcza jeżeli jest to premiera, nie? Bardzo bym się <laughs> zniesmaczył i zniechęcił do tego dodatku. I mamy pierwszy drop w nowym dodatku Surging Sparks i jest to Milotic E X. No fajnie się te gwiazdeczki mienią i jak widzimy, patrzę jeszcze raz, nie, nie jest ta karta Uszkodzona, oberwana nie jest, nie? Super, cieszy mnie to. Dobra, pierwszy i eksik. No i w ogóle taki hype się zrobił na ten dodatek yy, przez tego Pikachu. Ciekawe. Yy, czemu akurat ten Pikachu tak, nie? Yy, poleciał w górę i wszyscy bardzo, bardzo, bardzo chcieli ten dodatek i dlatego właśnie yy, wyprzedał się na pniu w zasadzie, nie? Gdzieś, gdzieś, gdzie się nie pojawiał w normalnej cenie, yy, to znikał, no. No ale będą dodruki na sto procent, nie martwcie się, komu się nie udało dostać na premierę, na pewno będzie jeszcze okazja, żeby kupić yy, w późniejszym czasie. A w międzyczasie yy, możecie oglądać yy, u mnie na kanale, więc zapraszam. Gastrodon. No też to holo takie ciekawe, takie inne. Ale dobra, tutaj miały być dropy, nie? A tutaj póki co tylko Milotic. Ja bym chciał jakąś... Yy, czekajcie, A R-ki są w Japonii, tu są Illustration rarki. Jakąś Illustration rarkę albo jakąś Special Illustration rarkę, nie? No, fajnie by było. Chociaż ta I S ka, żeby wyleciała. Flutter Mane, no Pokemon jest genialny i Halloweenowy, nie? <laughs> Tak a propos zeszłego tygodnia. Nie ma nic i nie ma nic. Palkia. Dobra, póki co biednie. No a boosterów zostało już pięć, czyli w połowie tego boostera będziemy na półmetku. Kurde, cały czas tęsknię za czasami, kiedy było dziesięć, nie? Tak nieparzyście, nie lubię nieparzystych liczb, nie? Więc jak ilość boosterów też jest nieparzysta, to tak, tak cierpię trochę wewnętrznie, nie? No ale co zrobić? Pokemon Company stwierdzili, że ma być dziewięć i jest dziewięć, nie? No z nimi się nie, yy, nie kłóci, nie? Nie da się. Glimmora. O, ten paldański Tauros jest naprawdę ładny i ten art traci potencjał tutaj, jest naprawdę, naprawdę na fajną illustration rarkę w sam raz, nie? Więc mogliby coś zrobić. Cast form i to sunny form, więc robi się słonecznie. O ja cię. O ja cię. Jest. No da. Da. <laughs> Jest ten Pikachu. O kurde. Wow. O! No, aż mi się ręce trzęsą. Jest ten Pikachu fajny. Wow, jaj, jaj, Cofagrigus Halloween. Wow. No, karta jest przecudowna. Jest! <laughs> Wow. Delikatnie, żeby nie uszkodzić, bo nie wiem, czy nie będę chciał go do gradingu wysłać, nie? Nawet nie najgorszy jest centering. Wow, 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 wow. Jest super Pikachu. No. Wow, wow, wow. No cudowna yy, karta. Aż się muszę yy, aż się muszę muszę, muszę otrząsnąć, nie? Bo o, ta karta jest w, aktualnie warta, przynajmniej jak patrzałem, yy, prawie tysiaka, nie? <laughs> No może już trochę mniej, bo to było przed premierą, no ale dwieście euro spokojnie, nie? Ła, w tym momencie. Mam nadzieję, że nie spadnie bardzo, nie? To jest chase karta od wszystkich i to w ogóle w pierwszym openingu trafić coś takiego, nie? Wow. <laughs> A, już po prostu nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co wam dalej. Aż patrzcie, nie umiem otworzyć boostera, ręce mi drżą, nie? Że, że trafiłem tą kartę. Wow, genialnie. Aha, cudo. <laughs> No cudownie. Nie wiem, co mówić, nie? I patrzcie, jeszcze Illustration Rarka Appletun. No, a, leci. No i ten Appletun też jest cudowny, nie? Wow, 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 wow. Jeszcze trzy boostery, nie? No troszkę mnie... No nie wierzyłem, nie? No chciałem bardzo, ale nie wierzyłem, nie? Że mi się to uda trafić. Wow. No genialny box, genialny początek. Tak można zaczynać przygodę z każdym dodatkiem, nie? Już, już cudo, nie? Cudo. I jeszcze patrzcie, aloński Exeggutor E X. To też jest yy, super drop, ładny, yy, taki yy, tęczowy, nie? Te tęczowe E X-y. Pasujące do tego Pikachu, nie? Wow. Double rarka, nie? No zwykły E X, ale ładny, super, podoba mi się. Tak tematycznie, nie? Swoją drogą to jest ten Exeggutor z, z, z boostera, no ja już nie wiem, co mówić, nie? Wow, emocje mną po prostu yy, targają, łapcie koda, bo dla mnie już była nagroda, nie? No. <laughs> Cudownie. Ja po prostu nie mogę, no, trafić taką kartę, taką kartę naprawdę trafić, to To wow, rzadko, rzadko się tak dzieje na dzień dobry w pierwszym produkcie. No to jest pierwszy mój kontakt z tym produktem, mimo że miałem tego pre-release packa, ale miałem go awaryjnie, w razie czego jakby mi nie doszły te, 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 te Elite Trainer Boxy na premierę. I ostatni booster, może też tutaj będzie jakiś drop. <laughs> Nie musi, ale fajnie by było, jakby coś jeszcze dropnęło. Może drugi Pikachu, nie? Nie, takie rzeczy się nie dzieją. Togekiss i wodna energia. Wow. Nie no, jeszcze raz delikatnie przybliżenie na niego, ale Pikachu jest przekozak, nie? Trafić tą kartę i ona jest w idealnym stanie, dlatego tym bardziej jak ona byłaby zgnieciona, to chyba bym się popłakał, nie? Wow, wow. Super. Dobra, sprzątam foliki, bo yy, na tle tego wspaniałego Pikachu jest jeszcze jedna rzecz do zrobienia. W zeszłym tygodniu na odcinku halloweenowym był konkurs. Yy, prosiłem, żebyście napisali w komentarzu, który Pokemon jest dla Was najbardziej halloweenowy i dlaczego. No i yy, dzielnie yy, pisaliście, wybieraliście. No i tutaj mam wasze niki w kuli, jak to zawsze bywa. A to też był dla mnie szczęśliwy Pokeball, bo w nim yy, wyciągnąłem na Dzień Dziecka yy, kartę yy, Top jeden z Pokemon Go. No tego zło-, to był złoty Mew, jak dobrze pamiętam. Dobra, po, pomieszałem i tutaj wasze niki. Sporo was było, sporo wzią-, was wzięło udział, więc tu jeszcze tak pomiącham tym. I uwaga, jeszcze tylko przypomnę, do wygrania były pięć boosterów Trick or Trade z tego roku, jeden booster z zeszłego roku i jakieś E X-y japońskie wam dorzucę, których mam sporo z japońskich otwierań kart. I uwaga, wygranym jest Assassin Assan sześć dwa dziewięć cztery. Gratulacje! Napisz do mnie maila na majkisan kropka pokemon małpa gmail kropka com. Dogadamy się, jak ci to wysłać, no ale chyba najlepiej do paczkomatu, więc napisz do mnie maila i daj swoje namiary i ja ci to wyślę. Gratulacje jeszcze raz. No. Super. No i fajnie, że tylu was wzięło udział w konkursie. Jeszcze w tym roku na pewno jakiś konkurs się pojawi, więc śledźcie dzielnie kanał i filmy, bo i widzicie też, że da się wyciągnąć takie karty po prostu wow, cudownie. No i jak wam się podobał dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że się podobał, to zostawcie lajka i subskrybujcie, żeby oglądać w przyszłości. Dzięki, cześć!